Dzień dobry, dzień dobry! Witam was w tą dzisiejszą niedzielę. Gdzie się dzisiaj się wybieramy? Dzisiaj wybieramy się pod Łomnicę, ale nie w tym miejscu, co było niedawno, tylko tam w innym miejscu, czyli właściwie to jedziemy pod Dąbrowicę. Na miejscu to prawda się okaże, czy... Bo ja na razie sam nie mogę się zdecydować, czy jadę po prostu na to tam to osiedle Łomnickie lub po prostu już bliżej też do Dąbrowicy, ale chyba do Dąbrowicy. To wszystko okaże się na miejscu. I no, i na tam na miejscu chciałbym no tak trochę podsumować tydzień i porozmawiać o pewnych problemach. Także ja już to trasy zaczynam i widzimy się na przystankach, ym, które no będę robił. Będę jechał tak jak do Maciejowej, tylko że prze, za obwodnicą skręcam. Także już się widzimy na pierwszym. Już przejechałem dwa przecinek czterdzieści sześć kilometra i znowu w tym samym miejscu. Ale nie jedziemy do Maciejowej ani na Grabarów. Nie, wcześniej, tak jak wspomniałem, skręcimy. Ale no, już niedaleko zostało, bo tak jak patrzyłem, to są cztery kilometry. A jeszcze przez cały czas się zastanawiam, czy tylko na osiedle Łomnickie, czy też o Dąbrowicę zahaczymy, bo to jest bardzo już blisko. Jeszcze muszę tą obwodnicę pokonać i już będzie blisko lotnisko. Też będzie. Dobrze. Ja... Dobrze, widzimy się na następnym przystanku. Już jesteśmy niedaleko. Jeszcze musimy tutaj tory minąć i zaraz będziemy. A tak to lotnisko. Na razie żadnego samolotu nie ma. Ale tutaj chyba takie określenie, ale na pewno tak jest, że z tego lotniska y, startują szybowce i lecą na górę szybowcową. No i z powrotem. Nie wiem jak to jest, bo ja się na samolotach się nie znam. Yy, no i tyle no. Na, pe- na pewno zahaczę o Dąbrowicę, na pewno nie pojadę tą tutaj drogą. Bo cytując taki jeden wpis na grupie Jeleniej Góry, że droga do Dąbrowicy jak y, płyty za Niemcy na A cztery. Więc ja i wolę pojechać inną drogą, niż sobie wybić koła. Jednym słowem mówiąc.
Are you not? I won't block the door. But tick tock, if you are gonna take a shot, then come at me with all you got or else. Just let me go. Just let me go.
Tu na tej wsi naprawdę jest bardzo fajnie. Zaraz wam już ją pokazuję. No taka cisza, tu spokój. Zaraz już wam to pokazuję. To nie koniec y, tej wsi, bo jest tu i tam jeszcze za torami kolejowymi jest jakby dalsza część tej wsi. Naprawdę, bardzo fajnie tu jest. Jeszcze tam pokażę wam drugą część. Jestem tu co prawda pierwszy raz. Dowiedziałem się, że ta droga, która jest przy lotnisku, ona tak naprawdę jest tylko taka z płyt do granicy miasta Jelenią Górą z Dąbrowicą. No a tak to pokazuję tutaj fajna bardzo wieś. To jest druga wieś, znaczy, przepraszam, to jest druga część tej wsi Dąbrowica, ale żeby dojechać z tej pierwszej części tam yy, koło tego placu zabaw, tej papierni, to po prostu jedzie się po dziurach, po prostu po dziurach się jeździ. O, a tutaj takie rozwiązanie. Dosyć śmieszne bardzo, ale uważam, że tu powinni przyjechać z tego programu Absurdy Drogowe, bo most jest zamknięty. Tamte wygląda niby, że nowy po barierkach, ale na dole to już inna historia. No i wybudowali taki most tymczasowy, właściwie to jest chyba most na stałe już. Bo tutaj coś widzę, się nie zapowiada się na remont, żeby to chyba już na stały most. Ja jeszcze zobaczę, co tu w Dąbrowicy i pokażę wam jeszcze. Kościół okazał się, że jest zbyt daleko, a poza tym słyszę nawet stąd, że jest tam w środku jakaś msza, więc nie będziemy wchodzić tam do kościoła, ale znalazłem tutaj jakiś zamek.
Przypadkowo, ale nie wiem co to za zamek jest, ani co tu się znajdowało. Poszukam historii tego zamku i przyjadę tutaj i wkrótce opowiem wam historię. No trochę jest zdewastowany. Dech w piersiach zabiera, zabierają takie widoki. Dech w piersiach. Jeśli chcesz może fajnie niedzielę spędzić na takich wioskach, gdzie się ludzi, to zapraszam cię ze mną. Proszę skontaktować się ze mną prywatną wiadomością. To przejedziemy się na rowery, czy na jakąś... Nie, raczej chyba na rowery raczej. Tak, tak, tak. To wracamy teraz na osiedle Łomnickie. Kochani, to byłoby już na tyle w tym filmie. Myślę, że następny odcinek, jeśli będzie taka pogoda jak w tą niedzielę, to może być nawet z Góry Szybowcowej, ale jeszcze nie wiem. To zależy, jak to będzie u mnie nauka, to po pierwsze. Po drugie, zależy od pogody. I po trzecie, zależy od planów y, rodzinnych, bo dzisiaj mam dwie, wycie-, dwie wycieczki w jednym. O, tak prościej mówiąc. A no to tak, to chciałbym jeszcze was y, pozdrowić. Ym, pozdrawiam was. Pozdrawiam też pana Jarosława Juszkiewicza z Katowic. Y, Panie Jarosławie, dziękuję, że pan mnie do, poprowadził do celu, czyli tu na osiedle Łomnickie. Pozdrawiam pana Jarosława. I was też. Także widzimy się w następnym filmie. Nie wiem jeszcze, czy będzie z Góry Szybowcowej, ale myślę, że może tak. Zobaczymy, jak to życie napisze scenariusz. Także ja już was żegnam i do usłyszenia.